Cześć. Mieliście może ostatnio okazję obejrzeć jakąś bajkę dla dzieci? Którąś z tych kreskówek, które teraz nadają na tych kanałach dla dzieci właśnie. Tak się złożyło, że ja miałem. Moja siostrzenica zafundowała mi odcinek Kucyków Pony. Siedziałem razem z nią przed komputerem i oglądałem tą kreskówkę z wybałuszonymi oczami. Co chwilę przez głowę przechodziło mi takie pytanie. What the fuck? Nie wiem, czy ta bajka ma służyć praniu mózgów, czy, czy jakimś przejmowaniu kontroli nad tymi dziećmi. Naprawdę nie wiem. Moje pokolenie oglądało jeszcze w miarę normalne bajki. Wiadomo, że nie było tam jakichś przesłanek, wielkich morałów, które miały dziecko wychowywać już od najmłodszych lat. Ale nie były przynajmniej durne. W tym odcinku, który właśnie oglądałem, nie dosyć, że było pełno kucyków, chmury z waty cukrowej, czekoladowy deszcz, jakieś żelkowe jabłka, coś takiego, żygać się chciało od tej słodkości, to jeszcze był czarny charakter, który wyglądał jak połączenie kozy, węża, kurczaka, czegoś jeszcze. Nie wiem, co musiał ćpać jego rysownik, ale tego to nawet chyba Ruch Palikota nie chciałby zalegalizować. Naprawdę, gdybym był rodzicem, wolałbym milion razy, żeby moje dziecko oglądało, jak mysz z kotem ganiają się po domu, przy okazji go rozwalając, niż jak banda kolorowych, latających kucyków dotyka się rogami i co chwilę rozmawia z jakimś typkiem, który wygląda, jakby go przemieliło, ale nie do końca. A, jestem złą postacią z bajki! Uciekłem z zoo, tylko po drodze wpadłem do niszczarki na liście. No tak ten koleś wyglądał. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak te dzieci mogą to oglądać. To chyba faktycznie ma w sobie coś z jakiejś metody prania mózgu albo coś takiego. Swoją drogą to przecież dorośli również oglądają My Little Pony. To już jest naprawdę porażka systemu. Co wy o tym sądzicie? Z chęcią się dowiem. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, cześć.